Zobaczcie, kto do nas wrócił, to Nubek! Cześć Nubcio, siema! Wow, wielki powrót! Wszedł na naszą wioskę, przyjęliśmy go fajnie, a wy widzowie możecie z tej okazji kliknąć łapeczkę w górę dla Nubcia. Ile będzie łapeczek dla niego? 10 tysięcy, spróbujcie wbić. Patrzcie, macha do was, Nubek. Kliknijcie dla niego łapeczkę, a my zaczynamy. Będziemy dzisiaj spędzać dzień w kolejności alfabetycznej, czyli od pierwszej litery A, co możemy robić na literę A? Zastanówmy się. Tak będziemy spędzać dzień.
Co możemy?
Co możemy robić na A?
To by mógł tu zrobić.
Co możemy? Może A, auto. Może o, autem.
Tak, auto, auto.
Ej, auto możemy, autem możemy pojeździć. Tak, dawaj Sebek, autem. Ej, właśnie mamy auto, super, patrzcie, jest auto.
Tu, takie coś.
Dobra, czyli w pierwszej kolejności alfabetycznej możemy pojeździć autem, bo pierwsza litera to jest A i mamy auto.
O, jakie fajne.
Okej, to tak spędzamy dzień, jeździmy autem. Jadę, dawajcie, wchodźcie. A wy się nie zmieścicie.
Nie zmieścimy się chyba.
Nie ma dużo osób.
Nie zmieścimy się, Sebek, to ty prowadź.
To jest jednoosobowy.
<laughs> Patrz, Nubek wszedł, Nubek jedzie, <laughs> Nubek, uważaj,
Nubek, ty nie umiesz jeździć, stój!
No!
Nubek, <laughs> co jest?
Nie, gdzie ty pojechałeś?
Gdzie on wjechał, gdzie on wjechał? Nubek, gdzie ty pojechałeś? Gdzie on wjechał? Nubek, gdzie jest?
Ej, to mam lepszy
Wracaj!
Nubek jeździ po suficie.
pomysł mam. Mam takie auto, ale wieloosobowe.
No to weź, pokaż. Patrz, Nubek, gdzie jeździ po suficie. Nubek, ty umiesz jeździć? Prawo jazdy ty masz? On mówi, że nie ma, że nie ma. Widzowie, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, pamiętajcie, cokolwiek by się nie stało, to jednego subika możecie zostawić. Brakuje akurat. Wow, Sebek co ma? Co to jest?
Siadaj ta!
Wsiadamy, dawaj Nubek, do środka wsiadajcie, patrzcie, jedziemy w czwórkę razem. Wow, ale ekstra, jedziemy rura, dawaj!
O,
Ale jedziemy, ale fajnie w czwórkę.
Juhu! Na autostradę!
Czyli jeździmy autem, bo tak jest kolejność alfabetyczna. Okej, dobra, zmieniamy literę, bum. Teraz litera B. Mamy literę B. Co możemy robić na literę B? Jak myślicie?
o, może bałwana! Bałwana robimy.
Okej, lepimy bałwana. Teraz litera B, czyli musimy na literę B coś robić. No to potrzebujemy śniegu i bałwana.
Potrzebujemy śnieg właśnie.
Może macie snow, coś tutaj musicie postawić. Wow, ej, Sebek ma bałwana, wyrzucił Sebek.
Mam bałwana!
Ja też mam bałwana, patrzcie.
Jeszcze śnieg, śnieg, wow, Patty ma bałwana, mamy, lepimy bałwana.
Woo!
Jeszcze śnieg dajcie, Nubek ma tutaj śnieżki, ale prawdziwy śnieg jeszcze snow możecie dać.
To takie, takie!
No pokaż, tak, dawaj, dawaj, lepimy bałwana, bo to jest na literę B.
O, takie coś może być, no.
Tak jest, pięknie, dużo śniegu mamy i będziemy lepić bałwana razem. Spędzamy dzień teraz lepiąc bałwana. Dawajcie, wszystko lepimy elegancko, dużo śniegu we wiosnę, bo właśnie dzisiaj pierwszy dzień wiosny jest, a <laughs> my dopiero mamy śnieg, pierwszy dzień śniegu.
A my bałwana lepimy.
<laughs> U nas bałwana lepimy elegancko. Dobra, kolejna litera C. Co możemy robić na C? Jak myślicie? Co możemy robić na C?
To będzie... Ja wiem, ciągnik! Pojeździmy ciągnikiem!
Wow, ciągnik, serio? Ciągnik masz na C? Pokaż.
Mamy! Czekaj, już go kładę tutaj.
Musisz tutaj chyba położyć. Uwaga, uwaga, zobaczmy.
Na śniegu lepiej nie.
Patrz, patrz, patrz. Jest C, ciągnik. No tak, dopasuje widzowie, bo C to jest ciągnik, więc możemy pojeździć ciągnikiem.
<laughs>
Wow, jest na ciągniku. <laughs> Jak fajnie wyglądam. Nubek, wejdź na ciągnika, pokaż swojego skilla. Zobaczymy, Nubek wejdzie. Nubek na ciągniku jedzie, no uważaj, Nubek.
Ale nie w śnieg!
O nie, bałwana, <laughs> bałwana na wana, uważaj, Nubek.
<laughs> Mojego bałwana zostaw!
Nubek walnął w bałwana i już nie ma.
Dobra, okej, no to teraz kolejna litera. To będzie D. Teraz D. Co możemy robić na D?
D. D jak dom.
No.
Na przykład.
D jak dom, czyli musimy robić dom.
O, dom!
Okej.
O, ja mam dom, ja wiem jaki dom, taki, o patrzcie.
Co to? To jest dom?
Taki mini.
<laughs> To nie jest dom. A tu jest mini dom. Okej, mamy dom, patrzcie.
<laughs> Albo taki jeszcze.
<laughs> Dobra, ej, budujemy dom, bierzemy dirta, bierzcie dirta i budujemy dom, bo teraz musimy na D, litera D. A wy widzowie możecie wejść na mój sklep, pamiętajcie o sklepie, zaraz do tej litery dojdziemy na S, zostawcie subika i możecie wbić po koszulki, bluzy, opaski, kubki, smileslow.pl, to jest mój sklep, link macie na dole, wbijajcie kto by chciał. Okej, a my budujemy dom, dlatego że mamy literę D, więc musimy teraz budować dom, na jak sama litera wskazuje. A dajcie mi dirta, ja też chcę. I dookoła go budujemy.
Trzymaj, ja ci wyrzucam.
Nubek powinien mieć dużo dirta.
Trzymaj.
Nubek, dawaj dirta, pokaż ile masz dirta. Czekaj, Nubek pokazuje ile ma dirta. Pokaż, wszędzie, tak możesz Nubek, tak możesz pokazać, patrz, pokazuję ci. Uwaga, zobaczymy ile on będzie miał dirta. Nubek ma dużo dirta. Nubek, pokaż ile masz dirta. Patrz, wyrzuca. Uuu, 64, ile on dał całego, patrz ile staku wyrzuca. Ja, ile dirta, patrz na to. Nubcio, ile ty masz dirta, patrz, normalnie w całym ekwipunku. No, budujemy dom z dirta, <laughs> bo na nic nas nie stać więcej.
Będzie dobry dla nubka ten dom.
Dla Nubka będzie. Okej, kolejna litera to będzie E. Co możemy robić na literę E? Spędzamy dzień...
To może edukować. Możemy się.
O, edukujmy się.
Edukować, czyli czytać książki, właśnie, edukować. Mamy książki.
Dobra.
Dobra, <laughs> Nubek dalej tam buduje.
Masz tu książki, czytaj.
Mamy książki, możemy czytać książki, bo teraz jest litera E, czyli musimy się edukować. Okej, czytamy definicję. Dobra, tutaj ile jest 4 razy 4 plus 2? Patrycja, ile to jest 4 razy 4 plus 2?
To Nubek wie na pewno. Zapytajmy Nubka. <laughs>
Nubek, ile to jest? 4 razy plus 2. Ile to jest, Nubek? <laughs> Piszczacz wyciągnął tabliczkę. <laughs> Uwaga, Nubek się edukuje. 18. Dobrze. Ej, skąd ty to wiedziałeś? <laughs> Nubek, jak ty patrz, Nubek odgadnął, on umie liczyć.
Brawo!
Dobra, kolejna litera. Co mamy robić? Kolejna, jaka jest litera? F mamy. Co będziemy robić F na literę?
F. Może moglibyśmy coś pomalować farbami. O, farbami!
O, no, dokładnie.
Farby, patrz jakie tu ładne postawiłam.
Farby mamy! Okej, możemy farbować, czyli kogo farbujemy?
Pędzle.
Nubka? Patrzcie, ile mamy pędzli.
Jajko, patrzcie, to jest wielkanocne jajko. Już niedługo Wielkanoc.
Wow, możemy pofarbować jajko! No, bo jest na literę F.
Pisanki robimy.
Dobra, to kolejna litera to jest G. Co robimy na literę G? Jak myślicie? G.
Gotujemy w garnku. Ja mam garnek, ja mam garnek.
O!
Gotujemy. Okej, ej, dobra, mam pomysł. Jedna litera będzie ta... To czekaj, ja coś wymyśliłem, chodźcie tutaj. Ej, mam teraz pomysł, super. To tak, pierwsza litera będzie G, czyli Patrycja gotuje. Następna litera dla Sebka to będzie H, czyli co będziesz robił na H, Sebek?
Tak.
Co będziesz robił na H?
Ej, co ja bym mógł? Holować mogę.
Okej, holować.
Nie wiem, ciągnikiem.
Dobra, a Nubek będzie miał kolejną literę, to będzie I.
Czyli możesz zrobić iglo. A ja będę miał kolejną literę, na przykład J, bo jest kolejna J, czyli ja będę miał jajka, o, bo ja mogę mieć jajka, czyli będę zajmował się jajkami, kurami, o.
O!
No to ma ktoś z was może jajka, bo ja nie mam.
Dobra.
<laughs> Weźcie mi pożyczcie, bo ja muszę kurami się zajmować. Muszę mieć kury. O,
Masz jajka,
Nubek,
Nubek
tu ci
dawaj.
wyrzucił.
rzucam.
No, Nubek wyrzucił, mam. Okej, ja się zajmuję kurami, bo one ma i mam jajka. To ja teraz muszę zająć się jajkami, które tutaj mam, jak widzicie, i muszę zająć się też kurami. Więc postawiam jedną kurę, drugą kurę, trzecią, bo to jest względem alfabetu, kolejności. Mam kury swoje i mam swoje jajka, więc muszę się nimi zająć. A Nubek musi budować iglo. On ma śnieg, więc buduje iglo. Patrycja gotuje, więc ma G, a Sebek ma H, czyli holować.
Stawiam tu.
Tylko, o, Patrycja sobie właśnie stawia garki, będzie musiała gotować. A Sebek ma H. Wow, Sebek coś tam robi. Ej, kury, nie uciekajcie.
Ja tutaj, o, przyczepki szukam.
Musimy robić to względem alfabety, czy liter alfabetu. Więc kurko, chodź tutaj, chodź tu, kureczko, chodź tu. Ej, gdzie mi uciekasz, kurko? Ej, posuwajcie, posuwajcie tam. Ej, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Ona ucieka, ona ucieka. O nie, ona mi ucieka. Ona by musiała mieć chyba nasiona. <laughs> A Sebek gdzie jest? Sebek jedzie!
Tutaj jestem.
Sebek coś tam ma, on coś tam podłącza. Dobra, ja pilnuję kury, mam tutaj też jajka, więc też muszę je pilnować, żeby nic się nie takiego nie stało. Dobra, kolejna litera to będzie K. Ja mam tutaj, a mam kury, dobra, to ta litera już jest następna, bo ta z kurami się zająłem. To następna jest L, czyli bawienie się lalkami. Lalki, lalki, Patty, masz lalki może? Patrycja gotuje.
Mam lalki! Mam lalki.
Sebek holuje na literę H, patrzcie, holuje, pa,
Poluję.
Masz, wyrzucam ci lalki.
normalnie. Ciągnikiem holuje, widzicie? <laughs> Wow, co ty jeszcze robisz? Tutaj jeszcze zasiewa, rozsiewa, patrzcie.
Rozsiewam.
Wow, nieźle, ale fajnie. I normalnie ma w środku to, wow, ale to jest kozackie. On czyli holuje, dobra, to zgadza się. Patty gotuje, więc też się zgadza. Są lalki.
Tutaj lalki masz.
Okej, ja teraz muszę się bawić lalkami, bo to jest litera L, więc muszę teraz spędzać czas z lalkami. Stawiam lalki na literę L. Dobra, macie. O, są laleczki, elegancko, mam piękne lalki. Następna litera dla Sebka to będzie M, czyli możesz coś na M robić, na my.
Dobra, to maskę sobie włożę.
Okej, maski, dobra. Patrycja N, N, czyli co możesz na N?
Dobra.
Co możesz na N?
No nie wiem, narzędzia czy coś.
Narzędzia, okej, dobra. A P, Nubek na P to będzie może miał pracować. Nubek, Nubek musisz pracować. <laughs> Posiej mi tu trawę. Ej, zrób mi tutaj jak villagerowie mają. Masz mi zrobić tu ogródek motyką. Ogródek masz tu robić i pracować. O, Nubek musi pracować. A ja będę robił na kolejną literę Q, czyli kład. <gasps> Sebek musisz dać... O, Sebek ma maski, wow. Sebek, daj mi kłada. Masz kłada?
Już ci daję tutaj, proszę bardzo.
Ja mam literę kolejną kład, czyli ja muszę kładem, jeszcze zatankować go trzeba. Patrzcie, mam kłada, wow. I mam maski. <gasps> Mogę założyć maskę? Czekaj, nie, tego nie mogę, a to mogę. A to założyłem. Patrz, co ja mam, jaką maskę ja mam.
Trzymaj, lej paliwa.
O, wow, co to jest za maska, ale super maskę mi dałeś. Patrzcie na to, jaką mam maskę. Dobra, i mam kłada.
Odejdź, Patty, paliwo tu jest.
Okej, czekaj, a paliwo, czekaj, muszę nalać paliwo.
Dałem ci, dałem ci.
Okej, zatankuję, czekaj, tankuję paliwo. Wlewam, wlewam, dokłada paliwo. Ja mam litera teraz Q, czyli ja muszę jeździć kładem.
Uwaga, wsiadam. Jeżdżę kładem! O, jak fajnie jeździmy kładem! Woohoo! Patrzcie na to, jak jadę! Dookoła sobie, teraz skręcamy w prawo. I lecimy tutaj, uwaga! Ale wjechałem, patrzcie, <laughs> w dupka, wow, w iglo wjechałem.
Wow, ej, uważaj!
O nie, w ogródek wjechałem, przejechałem ogródek. Jeżdżę sobie kładem. Dobra, kolejna litera. Kolejna litera to jest ry, czyli rysować. To musimy...
O, ja wiem, możemy rysować. Masz, narysuj coś.
Okej, teraz mamy literę ry, czyli rysujemy. Okej, bierzemy i musimy rysować teraz. No to co bym tu narysował? Ja wiem, co narysuję. Widzowie, to jest dla was. Czekaj. I raz. Kto wie, co to jest? Czekaj. Kliknijcie to, no proszę, no. Co to jest? Kto wie, to klika. O, ja nie powiem, ale kto wie, to klika. Dobra, a teraz wezmę coś innego narysuję. Czekaj, okej, rysowanie. Kto to wie?
Góra przyszła patrzeć, co ty rysujesz.
O co tu chodzi? Ej, kto wie, o co chodzi? Czekaj, ja wam tu pokażę. To jest taki przycisk. Kto zna ten przycisk? Kto wie, co to za przycisk? Pokazuję wam na dole, mam, zrobiłem. Sub, czyli subskrypcja. Pamiętajcie o jednym subiku. A teraz narysuję nas. Patrzcie, teraz narysuję nas.
No to dawaj.
Uwaga. Rysuję nas, patrzcie, to będzie super. Ej, to będzie kozak. No, jedna postać, czekaj. Druga postać. Patrzcie, ale super rysuję. I teraz trzecia, dobra, tu narysowana. Nubek się zmieścił, o nie. Patrz, narysowałem nas, patrzę. Tyk, tyk, okej, dobra, tutaj jedno oko, <laughs> dobra. Patrzcie, jak narysowałem. Okej, okej. <laughs> Patrzcie jak na to, patrzcie.
Wow, ale ekipa.
Ej, całkiem podobny.
Ej, fajnie, nie narysowałem. <laughs> Bo to było rysowanie. Dobra, kolejna litera, S. Czyli mamy S, teraz literę S.
Sport może.
To jest sport.
O, ja wiem, co ja mogę. Ja wiem, patrz. Ja mogę to.
Czyli musimy ćwiczyć, siłownia, siłownia, sport. O, Patrycja, sport robi, dobrze. Wow, jak się Patrycja rusza.
<laughs> Ja tutaj ćwiczę, a co?
Wow, te ruchy. A Sebek? Sebek, co Sebek zrobił?
Ja się wyginam.
Sebek się wygina, patrzcie, Sebek. <laughs> A Nubek? Nubcio rzuca piłkami. Wow, sport robimy, sport, sport, ćwiczymy, piłkami rzucamy, piłkami. Wow, co Patrycja zrobiła, co jak się gimnastykuje. Wow, co to było?
No.
Rzucamy piłkami, sport, sport uprawiamy. Sebek podniósł ciężary, wow, Sebek.
Tak jest.
Ale piłkę masz, tą piłkę weź. Położył się jeszcze, patrzcie, jak on ćwiczy. Wow, a patrz, co on ma. Oj, my teraz ćwiczymy na sy.
Masz, Nubek, rzucam do ciebie.
Na sy, czyli sport uprawiamy. Dobra, kolejna litera. Litera mamy ty. Co możemy robić ty?
Ja wiem, ale ja tylko ciebie.
Możemy się tulić.
Ciebie przytulam.
Tulić! Ej, litera ty, czyli się tulimy teraz. Okej, to bierzesz, ściągam maskę. Wszyscy się tulimy. Tulimy się, tulimy się wszyscy, tulimy się.
Tulimy się.
Tulimy się, tak jest, tulimy się wszyscy. Bo to jest litera ty, czyli mamy się tulić. Ale fajnie się tulimy w czwórkę. Woo, ale przyjemnie, fajnie, tak ciepło. <laughs> Dobra, <laughs> i teraz mamy ty. Dobra, a kolejna litera, teraz U. Literę mamy U, czyli się, co możemy? Ubierać może.
Ubieramy się.
Ubieramy się, litera U, czyli bierzemy różne rzeczy, ubieramy się. Dobra, teraz się ubieramy w różne itemy rzeczy. Dobra, ja ubieram takie. Wow, patrzcie, jestem żelazny. Czyli się ubieramy.
Ale fajnie, patrz, jak ja wyglądam. Jestem cały żelazny. Ej, macie jeszcze jakieś może inne ubranka? Ej, dawajcie jakieś inne ubranka.
Ja właśnie ubieram.
Ej, ja wezmę sobie jakieś. Ale ty, mamy naprawdę Patty, co się ubrała? <laughs> Patty jak się ubrała. A Sebek teraz rzuca diamentowe. Macie jeszcze jakieś inne śmieszne? Nubek, co ty masz?
Mam, czekaj.
Nubek co rzucił? Nubek, daj mi... Nubek jak się... <laughs> Nubek, ty coś widzisz? Nubek! <laughs> On nic nie widzi.
Masz, ubierz to.
<laughs> Nubek se oczy zakrył. Nubcio, wszystko w porządku? O, dostałem jakieś nowe itemy. Dobra, uwaga. Czekaj, Nubek nie wie, gdzie idzie. Patrz, Nubek <laughs> nie wie, gdzie idzie. Pa, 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 jak krzywo idzie. <laughs> On o ścianę się nawala, patrz. Nubek nie widzi, ślepy. Dobra, teraz wezmę sobie ubiór. Wow, jak ja się ubrałem, bo to jest litera U, czyli się ubieramy, nie?
Wow.
Dobra, kolejna litera. Teraz mamy V. Litera V. Co robimy na literę V? Patrz, jak się ubra. Co robimy na literę V? Co? Co możemy robić na V?
Ja wiem.
Wideo?
Wideo, nagrywamy wideo. Dawajcie kamerę.
Tak, nagrywamy wideo, bo V to jest wideo. Wideo. To dawajcie kamerę. <laughs> Co jest, tak wy się ubraliście? <laughs> Ten jest ciastek, ten myszka Miki. Okej, raz nagrywamy, dawajcie kamery, komputer, komputer, kamery, dawajcie, dawajcie.
Stawiamy.
Nagrywamy. Nubek, uśmiechnij się, będę teraz się nagrywał. Uśmiechnij się do kamery, uwaga. Witajcie dzisiaj, myszka Miki, tutaj jest przed nami Sebek, dawaj, zmieniaj głos i tutaj ja cię będę nagrywał.
Halo, halo, dzień dobry, witam ja was wszystkich, Ciastek się nazywam, a tutaj jest myszka Miki.
Ciastek, witamy dzisiaj ciastka przed kamerą tutaj, bardzo fajnie, tak, mamy ciastka, mamy myszka Miki, kręcimy wideo elegancko. <laughs> Dobra, co możemy, kolejna następna litera, jaka jest? W, mamy W teraz, litera W. Co możemy robić na literę W?
Na walczyć możemy.
Walczyć.
Walczyć, dobra, teraz spędzamy walcząc, okej, bierzemy miecze i teraz walczymy. Dobra, okej, no to teraz będzie walka, bo W jest walczyć. No dobra, no to dawajcie, survival i let's go, nie? 3, jesteście gotowi? 3,
Jestem.
Tak.
2, 1, go, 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 walczyć! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, jest, rozwaliłem!
Ała! Nie, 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 nie.
A, nie, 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 Sebek idzie! Patty padła, walczymy, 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 walczymy! Dobrze, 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 dobrze! <laughs> O nie, co tu się dzieje? Walczymy, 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 walczymy! Co tu się wyczynia? Ja, jak walczymy! Jest, padłem, rozwaliłem teraz Nubek, Nubek!
Nie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! <laughs> O, ścigam cię! O, co tu się stało? No koniec walki, okej, następna litera. Następna litera to X. Co robimy na X? Tu... O nie, litera X. Ciężko znaleźć na literę X. Co możemy robić na literę X? Co możemy?
No nie wiem.
X-ray.
X-ray? Prześwietlać się! Prześwietlać się możemy.
Tak, Nubek.
Nubek, idziemy się prześwietlać. Ej, no to dawajcie, idziemy się prześwietlać, biegniemy. Albo Nubek prześwietli nas w tym domku może. Ej, Nubek prześwietli nas tutaj. Ej, dawajcie jakieś urządzenia prześwietlające. Mało, że będziecie mieli. Dawajcie je. Postawcie. I Nubek nas prześwietli, czyli mamy X na prześwietlenie, bo właśnie na X też może być. Ej, to postawcie tutaj.
Mam już tutaj pierwsze, o proszę.
Wow, co mamy? Okej, Nubek, jesteś gotowy? Będziesz nas teraz prześwietlał zaraz. Stańmy tutaj. Okej, mamy rozkładanie, teraz będzie nas prześwietlanie na X. No to prześwietlcie mnie pierwszego, uwaga. Wchodzę i pik.
Pyk, i uwaga, i teraz tutaj wchodzę i jak? Zostałem prześwietlony, czy nie? I teraz patrzymy. Nubek? Nubek to jest... Patrz, zostałem prześwietlony, mam żebra! Widzicie, to działa! Kręgosłup, żebra! <laughs> Haha! Nubek mnie prześwietlił, to działa! Patrzcie, i głowę mi prześwietlił na X! Ja, ej, to działa. Dobra, teraz następna litera. Następna litera to jest Y, Y, Y. Co robimy na Y? Co możemy robić na Y? Wiecie, czy nie?
Yeti!
Yeti? Co? Yetiego? Ej, budujemy, ej, co, że jest Yeti zabawa? Ale macie tu gdzieś Yetiego? Bo właśnie, czy gdzieś tutaj byłby Yeti? O, to jest pytanie.
Ja pójdę poszukać.
Co? Bo zabawa z Yeti. Mamy Y, ale Yetiego nie mamy nigdzie. Ktoś by musiał być z was Yetim. <laughs> Ktoś by musiał się przebrać na biało może. <laughs> Może byście mieli jakiś strój Yetiego na biało. Bo Yeti, a następna litera ostatnia, to mamy Z. Ostatnia litera to jest Z, czyli żartować. Musimy spędzać czas i żartować. Ostatnia litera Z.
Patty, co ty masz na głowie?
Co mam na głowie?
Ej, przyszła baba do lekarza.
To...
Lekarz się pyta, co pani jest. A pani mówi nic. <laughs>
Ale śmieszne!
Bardzo śmieszny żart.
<laughs>
Bardzo śmieszny żart. Ej, Patty! Patty, masz coś na głowie. Tu...
Co mam na głowie?
A nic, to tylko włosy. <laughs>
Ahahaha. SmilesLow, uważaj, pies za tobą biegnie! Uważaj, uważaj!
Nie ma żadnego psa. Dobra, a teraz...
<laughs>
O, jest Yeti.
Ło, jest, patrz, <laughs> co tu się dzieje? Jest misio, misio biegnie, patrz, misio biegnie, ty atakuje nubka, misio.
Ej, Yeti jest!
Co jest grane, nubek żartuje z misia.
Nubek, ratuj się.
No masz, a teraz mnie atakuje, ała, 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 gryzie mnie, bierzcie tego misia, misia, a masz ty misiu, a masz ty misiu niedobry. Uuu, ej, co jest, uciekam, ała, ała, pada, pada, pada. Okej, ostatnią literę skończyliśmy, to była litera Z. Więc to była ostatnia litera. A wy możecie wbić na litera S, czyli na mój sklep. Właśnie, litera S, a gdzie była litera? A, litera S to było sport. A wy możecie wbić na literę sklep, czyli na mój sklep smileslow.pl po koszulki, bluz, opaski, kubki, różne rzeczy są i nowe smycze się pojawiły, więc sprawdzajcie. Też możecie wbić na Instagrama, na mojego Facebooka, do Patty, do Sebka, wszystkie linki macie na dole, sprawdzajcie ich kanały. My widzimy się jutro, bo odcinki są codziennie.